Hej, cześć witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie krótki taki odcinek z Diablo 3 odnośnie startu sezonu 7, który już będzie miał niedługo miejsce, konkretnie 5 sierpnia bieżącego roku. Jako że już sezon 6 się skończył, nagrody wszystkie zostały poprzyznawane, paragony zostały połączone, wszystko zostało, słuchajcie, zmielone z niesezonem. Mamy dwutygodniową przerwę, jeżeli chodzi o tą grę, na pewno każdy będzie chciał sobie odpocząć, przetestować na pewno patch, który wejdzie niedługo, porobić cokolwiek innego do rozpoczęcia następnego sezonu. I teraz ten odcinek będzie takim krótkim poradnikiem odnośnie tego, jak ten siódmy sezon zacząć. Wiele osób się pyta, jak szybko zdobyć 70 level, jak zdobyć ekwipunek, jak mniej więcej się wybić mniej więcej szybko na początku, tak? Bo na pewno każdemu jest taki chory wyścig szczurów na samym początku sezonu, żeby jak najszybciej ten 70 level nabić, żeby jak najszybciej mieć ten 70, jak najszybciej zacząć już robić te rifty na coraz wyższym poziomie trudności i robić te pierwsze greater rifty. Rozumiecie, o co chodzi. Jest zawsze takie emocje na samym początku. Pierwsze zdobywanie legend, pierwsze levelowanie postaci, sety, legendy, przekuwanie, kostka, wszystko po kolei. No i tak, jeżeli chodzi o moją osobiście drogą, jaką będę podążał na początku sezonu 7, to jest może tak. Ja na początku będę wybierał klasę, jaką będę chciał grać. Klasa już została ogólnie wybrana, jaką będę chciał grać. Będę grał szamanem. W sezonie 7 zobaczycie mnie jako szamana. No na pewno nie jako kobietę. Myślę, że zrobię szamana, nie szamankę. Będę grał na softcore, nie tykam hardcore'u. Niestety, nie tykam hardcore'u, ponieważ jest to mi troszeczkę obcy tryb. Ja go nie za bardzo lubię, ponieważ nie lubię tracić tego, na co wypracowałem długi czas. A zawsze gra internetowa to jest gra internetowa. Zdarzy się DC, pak, pyk, nie ma. Jest wiele sytuacji, które są niezależne od nas, dlatego hardcore'u nie tykam. Słuchajcie, ja zaczynam szamanem osobiście. Napiszcie mi w komentarzu, jakimi klasami wy będziecie grać na 7. sezonie. I teraz tak. <clears throat> Szczerze mówiąc, na samym początku, niezależnie jaką klasą byście nie zaczęli, czy to będzie barbarzyńca, krzyżowiec, łowca demonów, mnich, nie ma najmniejszego znaczenia. Wybierzcie sobie klasę taką, która na pewno przejrzyjcie sobie, wejdźcie sobie na serwer PST.
Przyjrzyjcie sobie dwójki, trójki, czwórki, jakie klasy są tam brane pod uwagę, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń, jaka klasa może mieć największy potencjał, jeżeli chodzi o damage, jakie klasy są klasami supportującymi, jako że meta w przyszłym sezonie się na pewno zmieni. Nie będzie już jednego depsa, trzech supportów, którzy go bufują, tak? Będzie dwóch depsów możliwe, będzie dwóch supportów, albo może będzie inny DPS, ale supporty na pewno tak czy tak pozostaną, ponieważ skille, które zostały znerfione w tym patchu, one dalej będą używane. Barbarzyńca, ten dodge, który z łańcucha barbarzyńcy, który ściągał te potwory, będzie na pewno będą miały immuna za każdym łańcuchem. To tak czy tak będą te postacie. Nie będzie miało to tak wielkiego efektu, jaki to miało w poprzednim sezonie, będzie to. Słuchajcie, dlatego proponuję, tak, jeżeli zaczynacie sezon siódmy, wybierzcie sobie klasę taką, którą najbardziej lubicie grać. To jest przede wszystkim, ta gra ma wam sprawiać przyjemność, radochę, a nie jakieś tam psychiczne nawalanie czegokolwiek. Tak jak mówię, weźcie sobie na samym początku klasę, którą będziecie chcieli grać, która będzie wam sprawiała przyjemność, a ewentualnie później możecie sobie, jak już wybijecie się mniej więcej, zrobić klasę drugorzędną, która będzie jakoś w teamie miała jakąś swoją rolę, tak? Jakąś rolę będzie pełniła, na coś się będzie zdawała. Chyba że od razu weźmiecie taką, którą lubicie grać i ona będzie miała później potencjał. Dlatego ja zaczynam grać szamanem, ponieważ jest to postać, którą nie grałem nigdy praktycznie. Ja w całej historii Diablo mam 14 godzin przegraną szamanem, dlatego będę nim grał. Tworzymy sobie postać. Pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to zebrać sobie trzech ludzi do gry. To jest pierwszy najważniejszy fundament, jaki w tej grze może być. Dlatego zbierzcie sobie trójkę przyjaciół, z którymi będziecie grać, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I od tego zacznijcie. Jeżeli już będziecie mieli cztery osoby, czteroosobowe party, rozpocznie się sezon, wchodzicie do gry, wiadomo, to będzie przygoda. Kampanii mało kto robi, dla naprawdę ambitnych jest kampania. Na pewno zaczynacie przygodę, jest to prawdopodobnie, jeżeli będziecie mieli ochotę, możecie spróbować na wysokim. To jest taki, no powiedzmy, że taki umiarkowany poziom, tak żeby coś leciało, a nie było za ciężko. Rozumiecie, o co chodzi. Dlatego ja sobie zacznę na wysokim, pokażę wam mniej więcej jak, co takie pierwsze podstawowe kroki, bo to wiadomo, później tak będą zlecenia, rifty, zlecenia, rifty, zlecenia, rifty. Ale trzeba jakoś do tego po kolei dojść. Dlatego taka pierwsza porada, włączcie sobie wysoki tryb, jeżeli macie jakąś ambicję, jeżeli chodzi o to, to możecie spróbować wyższego. Nie narzekam, ja tu sobie pozwolicie, troszeczkę dodam tych paragonów, żeby to Żeby to jakoś no szło, tam już nie bawić się z tym. Tak, zaczynacie z niczym, nie macie Miriam, nie macie, tak, to jest Miriam, nie macie złotnika, kowala, nic nie możecie przekuwać. Zaczynacie z zerowym paragonem. Pierwsze co, idźcie sobie do waszego tutaj towarzysza. W przygodzie będziecie mieli trójkę od razu followersów odblokowanych. Bierzcie od niego rzeczy. Dlatego, bo wasza podstawowa broń jest słabsza. Dużo od tych rzeczy, które oni posiadają. Dlatego warto jest tutaj je wziąć, żeby mieć jak największy DPS na samym początku. I to jest pierwsza rzecz, jaką należy zrobić. Potem warto jest uzbroić się w jakieś przedmioty. Jak wiecie, w zadaniach zawsze są zadania, które polegają na znalezieniu czegoś, zabiciu jakiejś grupki mobów czy tak dalej. I plus jest zadanie, które polega na zabiciu jakiegoś bossa. Teraz tak, opatrujcie drugi akt, jeżeli wam się trafi akt, gdzie na przykład tutaj zabić Magdę, czy powiedzmy zabić króla, powiedzmy zabić króla. Ponieważ jak kiedy zabijecie bossa ze zlecenia, to, zresztą zaraz zobaczycie, to otwiera wam się, to respi wam się skrzynka. Dobra, tu już sobie, wiecie, może przechodzimy, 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 tak? Nie idziemy. Zobaczcie, zabijamy wszystko po kolei, tak żeby tego doświadczenia jest jak najwięcej. O, co widzicie, już jest drugi poziom. Na wysokim. Tak, ja już się paragony dodałem, tak, żeby <laughs> mi to postać tam po prostu nie padała i to szło szybko. Tak, idziemy sobie dalej. Zbierajcie wszystko, co wam wypadnie po drodze. Każda rzecz na samym początku jest drogocenna. Każdy materiał, każda żółty item, każdy biały item, wszelakiego rodzaju przedmioty, zbierajcie wszystko po kolei. I pierwszą rzecz, jaką zrobicie, jaką musicie zrobić, to ubić właśnie bossa na zleceniu. Już wam mówię teraz dlaczego. Bo jak zabijecie bossa, respi wam się taka diabelska skrzynia i z tej skrzyni są pierwsze żółte przedmioty. Na samym starcie macie już żółte przedmioty. I z tymi żółtymi przedmiotami możecie po kolei cisnąć sobie zwykłe rifciki, tak? O, się bach, bach, bach. I tyle. Widzicie? I mamy drop. Nie dość, że mamy jeszcze drop z bossa. Widzicie? Mamy pierwsze żółte przedmioty. To od razu nam się robi diabelska skrzynka. Jeżeli macie ochotę i widzicie, mamy 4 żółte przedmioty, co już jest naprawdę bardzo, bardzo Bardzo, bardzo dużo. W ogóle szaman, który strzałkami z łuku strzela. Never mind, nie tykam tego. No i jeżeli macie ochotę, możecie jeszcze robić sobie na przykład drugie z każdego questa bossa i tak uzbierać sobie cały żółty ekwipunek na starcie. To jest taka jedna fajna rzecz, którą możecie wykonać. Dalej. I przechodzimy sobie do miasta i robimy zwykłe rifty, bo nic innego nam na razie nie pozostało. Jeżeli chcecie, jeżeli tak, możecie podczas tego rifta expić do 20 poziomu, ponieważ w kampanii z Króla Leoryka do 20 levela leci wam korona Leoryka. Ta wam korona wam da to, że ta korona da wam to, że po włożeniu czerwonego kamyka szybciej wam leci doświadczenie, także proponuję wam do 20 levelu pójść na tą kampanię i po prostu zabić króla Leoryka. To jest dodatkowy boost do expa. I po prostu lecicie sobie zwykłe rifciki, tak? Aż do tego 70 levelu. I to jest tyle. To jest naprawdę, musicie mieć po pierwsze 4 osoby plus szukać z setu Kane'a, to jest bardzo ważne. Zestaw Kane'a wam da 50% do expa. Korona Leoryka z kampanii to jest dodatkowy exp Rubin, z jak największym procentem będziecie mieli podwójny exp z korony, tak? No i Signet Leoryka, pierścień legendarny. To jest dodatkowy też exp.
Jeszcze trochę czasu.
I to jest, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o wbijanie 70 poziomu. Dalej. Jak już bijecie ten 70 poziom, ja tu sobie pozwolę wyjść, bo to wiadomo, robicie te rifty, robicie te rifty, rifty, rifty i tak dalej, aż do 70 poziomu. Wiadomo, to jest ciężko tak opisać tego, ciężko opisać te kroki po kolei levelowania tej postaci jak najszybciej, ponieważ każdy team będzie się od siebie różnił. Każdy team będzie szybciej, powiedzmy, przemielał te rifty, szybciej przechodził z gry na grę i tak dalej, no a niektórzy będą to robić wolniej, dlatego mimo, że będziecie wiedzieć, jak to robić, i tak zdarzy się ktoś, kto będzie robił to szybciej, ponieważ sprawniej będzie to wszystko wybijał i tak dalej. To też zależy dużo od gameplayu, dlatego ja wam tutaj przytoczyłem takie porady na samym początek, jak to robić. Mając postać na 70 poziomie, już powiedzmy o... Mając postać na 70 poziomie, co robimy dalej? Pierwsza rzecz, jaką musicie zrobić, to jest to zdobycie setu. Zdobycie setu pierwszego. W sezonie szóstym było to tak, że W sezonie szóstym było to tak, że musieliście zdobyć 70 poziom, to za sam 70 poziom macie już dwie części setu. Z danego początku, danego pierwszego setu na danej klasie postaci, jaką wybierzecie. Dwie części. Potem za wbicie 20 Greater Rifta solo macie kolejne dwie części setu oraz za zabicie Zoltuna Kula na chyba udręce 2, o ile dobrze pamiętam, to jest kolejne dwie części setu. Także teraz będzie trochę inaczej. Żeby zdobyć wszystkie części setu, to zaraz wam pokażę krótki materiał dotyczący tego, jak zdobyć wszystkie sety. Będziecie mieli w odnośniku link, będziecie mieli w opisie filmu link do zadań, które musicie wykonać po zdobyciu 70 poziomu. Ja już tego nie będę nagrywał, bo to na pewno już pełno tego jest na YouTubie. Będziecie mieli link do zadań, które musicie zrobić po wykonaniu, żeby zdobyć ten pierwszy set, tak? Ja wam to wstawię do opisu i mniej więcej, jeżeli będziecie chcieli wyjaśnienia, to możecie w razie co pisać komentarze, to ja wam to wszystko wyjaśnię, bo nie ma już sensu tego przemielać, przemielać, przemielać i tak dalej. Także słuchajcie, no to byłoby, jeżeli chodzi o ten krótki poradnik, tyle. Więcej sekretów tak naprawdę nie ma, jeżeli chodzi o start siódmego sezonu. Po prostu wbijacie ten 70 poziom, tak jak wam to pokazałem, i po 70 poziomie musicie pchać te zadania, które będą w opisie filmu, tak żeby zdobyć te wszystkie części setu. Mając set, jesteście w stanie już farmić dalej coraz to wyższe udręki. Pamiętajcie tylko jeszcze jedną rzecz, że wraz ze wzrostem waszego poziomu, wraz ze wzrostem, wraz ze zdobywanym ekwipunkiem, jaki macie, wraz ze wszystkim, co po kolei na tych zwykłych riftach jesteście w stanie zdobyć, zwiększajcie odpowiednio poziom trudności tak, żeby dawać mniej więcej radę, ale żeby to nie szło jakoś tak mega za długo, rozumiecie? Zachować balans, powiedzmy, pomiędzy dawaniem sobie rady, a szybkością robienia riftu. Także to też jest bardzo taka istotna rzecz, żebyście nie od razu nie odpalali maksymalnego poziomu trudności, tylko taki poziom trudności, żeby iść coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. I to jest, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Krótki, bo krótki dość, przekazałem wam rady, które sam będę wykorzystywał w starcie siódmego sezonu. Piszcie, jakimi klasami będziecie grać, bo to się mi bardzo przyda do sporządzenia takiej krótkiej ankiety, że tak powiem, znaczy ankiety, tfu, statystyk. No i w sumie tyle. Jeżeli wam się podobał ten filmik, zachęcam do oceny, do skomentowania tego filmiku. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, na przykład odnośnie tego, jak zacząć ten sezon, Jeżeli Wam się podobają moje materiały, zachęcam do subskrypcji kanału. Zbliżamy się do pierwszego tysiąca. Może na jakiś tysiąc, na pierwszy tysiąc będzie jakiś specjal. Zobaczymy, co czas pokaże. Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Widzimy się w siódmym sezonie oraz pamiętajcie o streamach o godzinie 20:30 codziennie. Jeżeli jakiś stream wypadnie, na pewno poinformuję o tym na Facebooku. Link również w opisie. I w sumie tyle. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Halo, halo, to jeszcze ja na chwilę. Jeżeli chodzi o sety w sezonie siódmym, jeżeli chodzi o całe postępy sezonowe, w jaki sposób zdobyć dany set, już Wam tylko jeszcze pokażę jedną rzecz. Aby zdobyć pierwsze dwie części, słuchajcie, setu dla danej klasy postaci, trzeba ukończyć drugi rozdział postępów sezonowych. Będziemy mieli wtedy dwie części zestawu. Kończąc trzeci rozdział postępów sezonowych, będziemy mieli kolejne dwie części, czyli w sumie cztery. I kończąc czwarty rozdział postępów sezonowych, będziemy mieli ostatnie dwie części zestawu. Także proponuję dodatkowo jeszcze takie kolejne info, robić postępy sezonowe. Podczas robienia tych riftów znajdźcie sobie chwilę czasu, aby wykonywać po kolei te wszystkie zadanka, jakie tutaj są. Ja wam niestety tych dalszych chapterów nie pokażę, ale możecie sobie wygooglować, bardzo łatwo to znaleźć, także już nie będzie nic w opisie, ja tu po prostu dodam ten krótki materiał. Rozdział pierwszy jest to takie wprowadzenie do tych chapterów, po kolei będziecie mieli odblokowywane te rozdziały po wykonaniu wszystkich zadań stąd. Odblokuje wam się drugi, wykonacie drugi, dostaniecie dwie części, zresztą tu macie nagrodę. Nagrody przedmiot, czyli to są ten przedmiot, jest to tak zwany Dar Hedriga, czyli te dwie pierwsze części setowe. Dlatego wbicie ten 70 level, najpierw nie róbcie tych postępów sezonowych, nie róbcie, znaczy ten pierwszy rozdział zróbcie sobie od razu, tak, bo za to nie ma nagrody, ale ten rozdział drugi zróbcie już, jak będziecie mieli 70 level. Dlatego, bo jak otworzycie Dar Hedriga, to żebyście byli pewni, że te dwie części setu, które wam wylecą, będą na 70 poziom. A to są, Dar Hedriga jest to jedyna unikalna rzecz, jaką dostaniecie na sezonie, robiąc nową postać, nie będziecie już mieli tego. Także Dar Hedriga dostaniecie tylko raz. I tutaj mamy wszystkie te zadanka, sobie możecie, każdy sobie może wejść i je przeżyć. To są proste zadanka, takie naprawdę, osać 5 klejnotów w itemach, zabij Izuala na dowolnym poziomie trudności, awansuj wieszczkę do 10 poziomu. To są naprawdę bardzo proste, krótkie zadanka, które możecie sobie wykonać. I po kolei wykonując dalsze chaptery zdobywacie set. Także wbijacie ten 70 poziom pomalutku, pomalutku na riftach i przechodzicie do postępów sezonowych. Bardzo przydatna rzecz, bo mając set jesteście już <clears throat> multum, multum naprawdę siły. Jeżeli chodzi o jakie sety dostają postacie. Barbarzyńca będzie miał set pustkowi, czyli <laughs> wilki, tak? Krzyżowiec będzie miał dziedzictwo Rolanda, czyli zamaszysty atak. Łowca demonów set świętokradcza esencja, czyli podwielostrzał. Mnich set szaty tysiąca burz. Szaman set uprząż piekielnego kła. Ja się nie znam na szamanie, dlatego nawet nie wiem, po co jest ten set tak naprawdę. Ale będę się wraz z wami uczył szamana, także jeżeli jest jakiś szaman spośród moich widzów, który będzie mi mógł podczas sezonu dawać jakieś wskazówki, spoko. No i czarownik Tarasza. Tarasza jest bardzo dobrym setem, szczerze mówiąc, dla widza, także to, że dostaniemy ten set na samym początku, jest bardzo, bardzo przydatne. Tak jak tu oczywiście mamy spełni wymagania do nagrody, a otrzymasz, o, dostaniemy ramkę, oprócz tego zwierzaka, takiego konika oraz pancerz. Ja tu akurat mnicha zrobiłem, to jest serwer PST, także ten mnich, także tutaj mnich będzie miał taki set, dla każdej inna klasa będzie miała te sety, co przeczytałem. Także słuchajcie, to było tyle, takie krótkie uzupełnienie. Ja wam jeszcze raz pięknie dziękuję, zachęcam do lajkowania, do skomentowania oraz do subskrypcji kanału i tym razem żegnamy się już do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!